Wow! Woohoo! Ale ogień! Mam mnóstwo materiału, już ponad 300 gigabajtów. Nigdy nie obrabiałem żadnego filmu, więc nie wiem, jak to teraz zrobić. Stworzyć pierwszy film, na nim się będę uczył. Egipt, Marsa Alam, poranny rozruch, nauka nowych rzeczy na skakance, snurkowanie, nurkowanie z butlą z jachtu, rafy koralowe i inne. Coś pięknego. Drugi raz już będzie flyboarding, tak to się nazywa, czyli ten facet, co ma te buty i tak kilka dobrych metrów w górę fruwa. To też wam pokażę, jak to wygląda. Także tak o, co piękne, szybko się kończy. Myśleliśmy, że 2 tygodnie to będzie za dużo, ale absolutnie nie. I widzimy się od początku na tej wycieczce. Yo! I zapomniałem o jeszcze jednej rzeczy. Ten moment, kiedy dzieci zajmują się sobą w aquaparku, a ty masz czas, żeby się położyć, otworzyć książkę, czytać i czekać na ten moment, że chce ci się spać i możesz sobie zasnąć. Oczywiście druga osoba wtedy nie może spać, bo dzieci trzeba pilnować, ale tym się można zawsze podzielić. My się bardzo dobrze dogadujemy, także naprawdę coś pięknego. Zresztą zobaczcie sami. Pierwszy dzień nauki skakania na skakance przed nami. Oczywiście nie jest to tak, że zaczynam od zera, skakać potrafię, ale chodzi o lepsze skakanie, o triki i tak dalej.
Au, ale za mała.
Musisz się przyzwyczaić, nie? Udało się, no. A jak przejść do normalnego skakania? Normalnie? Od razu?
Kolejne ryby? Widek z tobą w bagażniku, okej?
W bagażniku.
A tutaj za mną jest przystanek autobusowy i jedziemy na aquapark. To trzeba poczekać, rozkładu nie ma, to jest zawsze loteria. Hello! Tutaj jeszcze nie byłem nigdy, nikogo nie ma. Dzisiaj mocno wieje, więc tam jest czerwona flaga. Hello! <laughs> It's good, thank you! To też jest ciekawa rzecz, mają takie motorki. O, tutaj jest chłodnia.
Czekamy tak już 5 minut. Nie wiadomo, może jeszcze drugie tyle, bo trzeba czekać. Witek, jego machine gun większy niż on. Mamusia jest bardzo ładna, piękna, zawsze uśmiechnięta. Teraz cały czas nagrywać. A jak będę nagrywać chłopcy, to mamusia się nie będzie denerwować na nas. Zobacz, jaka piękna, miła, uśmiechnięta kobieta. Chłopcy się ładują do bagażnika.
Jak tam ty tam? Ja się boję to.
Hi! Świetną rzeczą przy wszystkich basenach też jest sztuczna wykładzina. Czyli nie ma opcji, że się poślizgniesz, no może nie wszędzie. Na te wyższe zjeżdżalnie. Tam gdzie teraz idziemy, są jednak kafelki. Zaczyna wiać. Za chwilę wam z góry pokażę, jak wygląda pustynia. Może najpierw widok na nasz kompleks aquaparkowy. I tutaj już jest bardzo wiecznie, tak każdy hotel w Marsa Alam wygląda. Czyli mamy pustynię, otoczony murami jakiś hotel i dalej po drugiej stronie znów będzie pustynia.
Witamy się!
Wow! Oj, będzie nurek! Bye bye!
Na koniec
And go!
Zapuszczamy się, puszczamy się! Ło!
Wiecie, pokażcie biceps. Jesteśmy w aquaparku, strefa dziecięca. To miejsce jest jednym z lepszych dla rodziców z dziećmi, którzy chcą mieć chwilę spokoju. Bo dzieciaki tutaj naprawdę same się potrafią zająć. Ciężko jest znaleźć dobre miejsce, ale dopiero jest pora chwilę poobiadowa. Aquapark w tym momencie też ma zawsze przerwę. Wszyscy poszli i niedługo pewnie będą po obiedzie wracać. Dzisiaj piąty dzień i nauka 360 z nawijaniem na rękę. Próbujemy.
Mhm.
Ciężkie to wszystko.
Kurczę.
Nie ma tutaj tlenu, jest gorąco, duszno. Każda próba męczy. Coś wyszło, coś nie wyszło.
Próbujemy dalej.
Ale najważniejsza jest świadomość ruchu. Świadomość jest teraz kwestia praktyki, praktyki i jeszcze więcej praktyki. Yo! W międzyczasie poukładać. Fajna sprawa. Pomieszana i możemy zaczynać.
Hercio, a ty tutaj będziesz to nakładał?
Everybody, funny people, everybody put your hands up. Over there, everybody hands up. Hands up. Tempo, tempo, 3, 2, 1. So ladies, back in the house.
Adam?
Mamusia teraz! Hey! My friend! How are you? Okay, okay. I love you. I love you. I'm in love with you. Słuchajcie, o bezpieczeństwo na foam party dbają płetwonurkowie, także idę ich pod wodą szukać. Chyba go znalazłem. Zobaczymy. Jeden znaleziony. Wiem, że na pewno dźwięk jest kiepski, bo kamera jest zalana. 3, 2, 1, go! Szukam drugiego rekina. Coś fantastycznego.
To tu też podnieść.
Nagrasz mi, synek? Side, cross, hop, i tak, skarbie.
Tata, tata, powiem ci, że trochę to krzywo wychodzi.
Trochę krzywo to nic.
No bo tutaj wiatr bo duży wieje. O dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Prawdziwa siła
Prawdziwa siła,
techniki się nie boi.
że nie boję.
Albo prawdziwa technika siły się nie boi. Trzeba mieć to i to, a będzie dobrze. Równy tydzień minął, od kiedy jesteśmy na wycieczce. Dzisiaj idziemy, płyniemy na jakąś wyspę. Najpierw 100 km autokarem wzdłuż Morza Czerwonego, później przesiadamy się jakiś jacht, snurkowanie, nurkowanie, dopływamy na jakąś wyspę, potem jeszcze jakiś jacht z widokiem pod wodą. Jak tam mijają ci wakacje, Kicie?
Fajnie.
Fajnie, zadowolony.
Lola, Maciek, Witek, Hero, nagrywasz?
No oczywiście.
Nie bój się, Miśka, jak się boi. Nie bój się, Misia. Zobacz, jak jest fajnie.
Chodźmy się, Witek, chodź, przechodzimy.
I mamy wypadek. Żartuję, chyba wszystko pod kontrolą. Jest nasza żółta łódź podwodna.
Boję się.
Nie bój się, skarbie. Wszystko jest w porządku.
Halo!
Pięknie, brawo.